Hejka widzowie, z tej strony Natix i Max. Jak dobrze wiecie, za niedługo zaczną się wakacje i niestety mamy dosyć smutne rzeczy wam do powiedzenia, bo jeśli będą filmy, to raczej Max będzie w nich uczestniczył, dlatego że widzieliście ten, pewnie dużo z was widziało ten film o Cristiano Ronaldo. Podczas nagrywania tego filmu był on krótki, dlatego że podczas nagrywania go naderwałam sobie ścięgno i złapałam kontuzję i nie będę mogła grać przez jakiś czas. Jeśli będzie mój powrót do gry, nagramy wam odcineczek. Mam nadzieję, że wam się wtedy to spodoba. I tak ogólnie chcieliśmy wam powiedzieć, że nie będziemy mogli na razie grać.
Ale na razie nie będziemy grać w piłkę.
Ale jakieś inne odcinki może się uda, bo chodzić mogę, tylko po prostu widzowie wam powiem, że jak kopię piłkę, to mnie bardzo boli.
Nie ma. Ten wal.
Nie mogę zbytnio grać w piłkę, ale filmiki z czegoś innego możecie pisać, z czego mamy nagrać i nagramy.
Ej, będziecie pytać jak...
Widzowie, możecie pisać, jakie mamy właśnie nagrywać te odcinki.
Może...
Właśnie w wakacje będziemy nagrywać bardziej na dworze. Jak będę mogła grać już w piłkę, to was powiadomimy i będziemy nagrywać dalej z piłki nożnej. No, a jak już mówiłam, powtarzam się w sumie cały czas. Piszcie po prostu, z czego mamy nagrywać. Dzięki, pa.